Witam Was serdecznie na kanale Horyzontu i opowiem Wam dzisiaj o butach, które sprawdzą się zimą w górach, polskich górach przede wszystkim. Więc jeżeli szukacie butów zimowych, zapraszam serdecznie na e horyzont kropka p l, a my zaczynamy! Co najważniejsze, nie musisz być ekspertem, jeżeli chodzi o zimową turystykę wysokogórską, żeby dobrać dobre buty w góry. Nie musisz też znać wszystkich marek i wszystkich technologii. Pokażę Ci najważniejsze elementy, na które warto zwrócić uwagę. Pierwsza rzecz jest taka, że musisz odpowiedzieć sobie na pytanie, gdzie w te góry się wybierasz zimą, gdzie będziesz korzystać z tych butów. Bo na przykład jeżeli sobie idziesz na Sarnią Skałę, to nie potrzebujesz, żeby te buty były jakieś super specjalistyczne, super ciężkie i super drogie. Wystarczy, że wybierzesz klasyczne buty trekkingowe, które mogą mieć miękką podeszwę. Twarda podeszwa jest potrzebna dopiero w momencie, kiedy korzystamy z raków, bo tam, żeby nie spadały, tak? A przy raczkach na spokojnie miękka podeszwa sprawdzi się bardzo dobrze. Zatem buty, żeby sprawdziły się zimą w górach, no powinny mieć wyższą cholewkę, e, powinny mieć no, membranę, bo to zawsze dobrze się sprawdza, no i też bieżnik, który jest dość głęboki, żeby śnieg go bardzo szybko nie zalepił, żeby po prostu się nie ślizgały. Co bardzo ciekawe, większość osób myśli, że buty zimowe potrzebują mieć ocieplenie, ale moim zdaniem to nieprawda. Na większości szlaków tę termikę regulujemy sobie skarpetą, grubością skarpety, a buty po prostu nawet nie są produkowane zazwyczaj z ociepleniem. Jeżeli to nie jest but na wielotysięcznik, no to nie ma ocieplenia. One też z ociepleniem mają zazwyczaj troszeczkę inną konstrukcję. Ale zobaczcie, ten model skarpy nazywa się Mont Blanc, tak? Czyli Mont Blanc. I on nie ma tutaj żadnego dodatkowego ocieplenia, mimo że teoretycznie z założenia jest na taką górę jak Mont Blanc. No tak, niższe góry, proste trasy, klasyczny but. Zwróćcie tylko uwagę, czy ten but nie jest zbyt wentylowany albo zbyt lekki, bo tego typu buty powinny ważyć w okolicach pięciuset gramów, a jeżeli ważą mniej, no to pewnie tamtego materiału po prostu jest mniej i może być w nich zwyczajnie zimno. Ten na przykład Force Striker ma duże strefy wentylacyjne po bokach, z przodu i tutaj jeżeli sobie dotkniecie nawet boku tego buta i sprawdzicie, jaka jest grubość cholewki, no to ta cholewka jest dużo cieńsza od tego modelu, zatem zimą wybrałbym zdecydowanie ten, a ten bym sobie raczej odpuścił. Dobra, przejdźmy teraz do modeli na tatrzańskie szlaki, czyli na te trasy trudniejsze, zdecydowanie trudniejsze i wymagające już raków. Jeżeli mamy raki, no to podeszwa powinna być sztywna. Ona nie musi być sztywna tak, że w ogóle się nie zgina. Może zginać się minimalnie. Tutaj, o, jak tak mocno dognę, to trochę się to zgina. Gdybym ten but założył, no to byłoby widać, że jest tutaj mały ruch, ale mimo wszystko to jest już but, który bardzo dobrze sobie poradzi z rakami. Tego typu modele, oprócz tego, że mają twardszą podeszwę, no są też troszeczkę inaczej zbudowane. Zobaczmy sobie tutaj nawet na sam ten gumowy otok. Ten jest pociągnięty po całości do samego tyłu, no i też jest zaciągnięty wyżej, jeżeli chodzi o nosek. W tym modelu to widać szczególnie, szczególnie mocno. Więc to jest jedna sprawa. Dodatkowo no, te buty już będą ważyły też troszeczkę więcej, ze względu na to, że tu jest więcej materiałów użytych, że podeszwa też sama w sobie jest cięższa. No i tutaj mamy już w okolicach sześciuset pięćdziesięciu gramów na but, siedmiuset gramów na but, no albo no jeszcze więcej, jeżeli to są Buty troszeczkę bardziej zaawansowane. Sama podeszwa, no to tutaj też głęboki bieżnik, tego typu rzeczy, no Vibram zawsze jest dobrą oznaką. Takim tipem też dość w sumie praktycznym jest to, że jeżeli chcecie wybrać naprawdę dobre buty i się nie zastanawiać bardzo nad poszczególnymi detalami, to weźcie sobie buty do półautomatów od razu, czyli do tych raków półautomatycznych, które mają takie wpięcie, które wchodzi tutaj zaraz za podeszwę. Tutaj to, to, to się nazywa insert, to miejsce, i tutaj ten rak wchodzi, bo wtedy, jeżeli one już są zaprojektowane do raków półautomatycznych, to na pewno podeszwa będzie na tyle dobra, żeby sprawdzić się przy jakichkolwiek innych rakach, a koszykowe też jak najbardziej do tego można założyć. Ja wiem, że w nas jest też taka pokusa, żeby wybierać buty, które są trochę bardziej profesjonalne niż nasze umiejętności, powiedzmy, i nasze szlaki, które pokonujemy, ale no dobrze, żebyście zdawali sobie sprawę, że buty właśnie tego typu, które już też są do półautomatów, czy tak jak te do automatów, one są cięższe i mają sztywniejszą podeszwę. To wszystko jest po coś, ale przez to też takie długie wędrówki, na przykład trzydzieści kilometrów po stosunkowo łatwej trasie, to nie będzie najwygodniejszy but po prostu do takiej aktywności. Będzie Wam w nich ciężko i po prostu sztywno, no tyle. Zachęcam, żeby wybierać buty adekwatnie do tego, co dokładnie w tych górach chcecie robić. Jeszcze tylko jedna sprawa. Buty, które będziecie kupowali na zimę, nie zawsze będą miały oznaczenie, że cholewka w nich jest wysoka. Czasami będzie mid, czyli średnia, dlatego że w większości my nie potrzebujemy aż tak wysokich cholewek. Na przykład tutaj mamy taką cholewkę standardową, średnią, a tutaj mamy cholewkę wysoką, w tych butach trochę bardziej zaawansowanych. Tutaj jest, no jest różnica już, nie? Ale no cóż, standardowo zakładamy stuptuty na przykład do tego i nie ma ryzyka, że ten śnieg nam gdzieś wpadnie. To jest już model, który jest naprawdę na trudne, trudne wejścia, na bardzo wysokie góry dla ludzi, którzy mają sporo doświadczenia, sporo umiejętności i no, nie wybierają zdecydowanie łatwych rozwiązań. Więc to tyle. Jeżeli chodzi o buty, wszystko znajdziecie oczywiście w sklepie e horyzont kropka p l, a my kończymy sobie na dzisiaj i jeżeli Ci się podobało, daj łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał i zapraszamy serdecznie po więcej, bo będzie więcej tego typu materiałów. Na razie.